Hej, jestem Karolina z Tublu i pokażę Wam dzisiaj zabawki, dzięki którym podróżowanie z dzieckiem stanie się łatwiejsze. Zajmiemy się dzisiaj zabawkami dla dzieci w wieku 5-7 lat. Na co zwracamy uwagę, jeżeli chcemy zabrać dla dziecka coś w podróż? Przede wszystkim, żeby zabawka była małych rozmiarów, żeby wiadomo, zmieściła się do bagażu. Po drugie, żeby była bezpieczna, nie miała żadnych ostrych krawędzi. Po trzecie, najlepiej, żeby nie miała też żadnych skomplikowanych instrukcji, żeby dziecko się po prostu nam nie irytowało. Na początek na tapetę bierzemy zabawki dla 5-6-latków. Jeżeli interesują Was zabawki dla starszych dzieci, to nasz film został podzielony na rozdziały, więc zapraszam Was do drugiego rozdziału. Chciałam Wam jeszcze tylko powiedzieć, że w przypadku zabawek wiek to jest trochę rzecz umowna, więc część z propozycji, które tutaj mam, równie dobrze sprawdzi się dla młodszych dzieci, ale także i dla starszych. Na pierwszy ogień bierzemy tablicę magnetyczną AppliKids.
To nasz bestseller. Dzieci bardzo ją lubią. Do tablicy dołączony jest magnetyczny rysik, dzięki któremu z wnętrza tablicy wydobędziemy metalową kuleczkę. Te małe kuleczki tworzą obrazek. Do zestawu dołączone są też karty z obrazkami, które dziecko może odwzorowywać. Oczywiście może też tworzyć własne obrazy.
A teraz czas na kolejny hicior, czyli gry magnetyczne The Purple Cow.
Kompaktowe, a do tego magnetyczne gry idealnie sprawdzą się podczas podróży. Dzięki magnesom nawet drobne elementy nie pogubią się. Gier The Purple Cow jest bardzo dużo, znajdziemy coś dla dzieci od 3 do około 10 lat. Jednak dla 5-6-latków proponowałabym gry Szkicuj i zgaduj, zadania matematyczne, ubieranki oraz kosmiczną misję.
Kolejna propozycja dla 5-6-latków to kalkomanie w formie komiksu z marki Dżeko.
Tej zabawki chyba nie muszę Wam tłumaczyć, jak działa. Kalkomanie każdy z nas zna ze swojego dzieciństwa. Ta jest w ciekawej formie, ponieważ możecie stworzyć swój własny komiks.
Kolejna propozycja to podróżne łamigłówki The Purple Cow.
Są to zestawy, w których znajdziecie notesik z 50 stronami zagadek o rosnącym stopniu trudności. To idealna propozycja dla małych miłośników labiryntów, znajdowania różnic i tym podobne. Dziecko podczas zabawy rozwinie umiejętności logicznego myślenia oraz zdolności obserwacji.
A teraz coś podobnego do poprzedniej propozycji, ale tym razem nie quizy, tylko po prostu łamigłówki, na przykład kolorowanie po numerkach albo znajdź to, tej samej firmy The Purple Cow.
Tutaj również znajdziecie 50 kartek z zadaniami o różnym stopniu trudności oraz kredki lub ołówek w zależności od zestawu. Kolorowanie po numerkach polega oczywiście na pokolorowaniu obrazka zgodnie ze wskazówkami. Z kolei znajdź to polega na odnalezieniu na obrazku wskazanego elementu. Nie jest to wcale takie proste, bo przykładowo to, że mamy podpowiedź znajdź but czy psa, wcale nie oznacza, że będzie on wyglądał dokładnie tak samo jak tutaj. Z tyłu każdych łamigłówek jest QR kod, pod którym kryją się rozwiązania.
Kolejna moja propozycja dla 5-6-latków to kolorowanki wodne w wersji deluxe.
Jestem pewna, że znacie tę zabawkę w wersji podstawowej, czyli bez czerwonej lupy. Jeżeli nie, koniecznie musicie to nadrobić. Kolorowanka wodna w wersji deluxe oprócz magicznego wodnego pisaka zawiera także wspomnianą lupę, dzięki której możecie zobaczyć szczegóły ukryte na obrazku pod czerwonymi mazajami.
Idealnie w podróż sprawdzą się również gry logiczne Haba Logicase.
To jest taka gra trochę w typie Montessori. Celem jest rozszyfrowywanie i rozwiązanie wielu różnych zagadek. Dzieci mogą sprawdzić poprawność swojej odpowiedzi za pomocą drewnianego patyczka. Wystarczy go włożyć do dziurki znajdującej się pod obrazkami z odpowiedzią. Jeżeli bez problemu uda się wyjąć kartę z podstawki, to oznacza, że zaznaczona odpowiedź jest prawidłowa. Gra motywuje dzieci do samodzielnego rozwiązywania problemów. Są do kupienia również zestawy uzupełniające, jeżeli wszystkie zagadki będą już rozwiązane.
Kolejny hit, który sprawdzi się w podróży, zwłaszcza wieczorami, to lampka projektor.
Przy pomocy tego małego, sprytnego urządzonka możemy wyświetlać obrazki i tworzyć do nich własne historie, bajki.
Klocki plus plus w tubie.
Klocki w kształcie plusików to bardzo kreatywna zabawka. Można je łączyć na płasko, a także tworzyć z nich budowle przestrzenne. Kompaktowe opakowanie z łatwością wciśniecie na przykład do bagażu podręcznego.
Teraz mam taką propozycję. Naucz dziecko grać w Makao. Po prostu zabierz ze sobą zwykłe karty do gry, przypomnij sobie swoje gry z dzieciństwa i naucz grać w nie dziecko. Tutaj mam takie karty w fajnym pudełeczku metalowym z marki Rex London. Teraz przechodzimy do zabawek w podróż dla 6-7-latków.
Zaprojektowane w Nowej Zelandii są wykonane z przyjaznego dla środowiska kartonu pochodzącego z recyklingu. Każdy zestaw Eugi zawiera ponumerowane elementy układanki, nietoksyczny klej oraz instrukcję do zbudowania danego zwierzątka.
Kolejna propozycja to klocki magnetyczne Pixio.
Kreatywne klocki łączone dzięki przemyślanemu systemowi magnesów. Do zestawu dołączona jest instrukcja. Ale jeżeli chcesz mieć dostęp do większej ilości pomysłów, pobierz specjalną aplikację stworzoną przez producenta. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby stworzyć własne konstrukcje.
Gry karciane nie zajmują dużo miejsca. Na przykład ta od The Purple Cow.
Gra karciana Kwartet polega na zebraniu 4 kart z danej serii, na przykład 4 gady. Gracze muszą wytypować poprzez pytania, jaką kartę posiada przeciwnik. Jeżeli osoba zapytana posiada pożądaną kartę, oddaje ją. Wygrywa gracz, któremu udało się zdobyć najwięcej kwartetów. Na każdej karcie zawarte są przeróżne ciekawostki dotyczące zwierząt. Gra jest w języku angielskim.
Kolejny pomysł to różnego rodzaju zagadki.
Tutaj mam taką książeczkę z zagadkami marki Kapitan Nauka, w której znajdziecie 100 wciągających, podchwytliwych zagadek. A tu z kolei zagadki obrazkowe w formie kart w języku angielskim. Odpowiedzi znajdziecie na odwrocie.
Hitem u nas, a dodam, że mam dwójkę dzieci, okazały się być podróżowniki wydawnictwa MAG.
To niezwykła seria książek dla dzieci, będących doskonałym połączeniem przewodnika i kreatywnego pamiętnika. Dzięki zamieszczeniu w nich zadań dzieci lepiej poznają odwiedzane miejsca, a także wiele nauczą się o otaczającym je świecie. Z podróżnikami możecie polecieć m.in. do Włoch, Chorwacji czy Grecji, ale także pojechać na Warmię i Mazury.
Wydrapywanki w wersji dla starszaków zapewnią zajęcie na długie minuty.
To jest zabawka, którą lubi każde dziecko, niezależnie od wieku. Ekstra jest to, że na przykład te wydrapywanki od Dżeko świecą w ciemności. Chodzi tutaj oczywiście o wydrapanie wzoru załączonym patyczkiem.
Gry logiczne Smart Games.
Parking Puzzler jest to jednoosobowa gra logiczna. Naucz się parkować. Mamy 60 zadań do rozwiązania o różnym stopniu trudności. Gracz musi znaleźć miejsce do parkowania dla wszystkich samochodów. Gra IQ Twist zapakowana jest w poręczne pudełeczko i zawiera aż 120 zagadek do rozwiązania.
A teraz coś dla fanów prac plastycznych Origami Gecko. W zestawie mamy 24 kolorowe arkusze papierów oraz instrukcję krok po kroku, jak zrobić dinozaurowe origami. Gry logiczne Haba Logicase.
Tą grę pokazywałam już w pierwszym rozdziale filmu. Ta polega dokładnie na tym samym, tylko po prostu jest dla starszych dzieci o większym stopniu trudności.
Ostatnia moja propozycja na dzisiaj to puzzle kieszonkowe Longi 100 elementów. To wprawdzie nie jest zabawka typowo w podróż, ale pamiętajcie, że jak już dojedziecie na wakacje, też będziecie czasami potrzebować chwili wytchnienia. Więc właśnie moja propozycja, oczywiście dla tych dzieci, które lubią układać puzzle, to są właśnie te puzzle kieszonkowe. Możecie również dokupić taką specjalną matę do puzli, dzięki której możecie po prostu je przenosić z miejsca na miejsce. To już wszystkie propozycje na dzisiaj. Życzymy Wam przyjemnych podróży, oczywiście z dziećmi. Wszystkie propozycje z dzisiejszego filmiku podlinkujemy Wam oczywiście pod nim, jak również link do całej kategorii zabawki w podróży z Tublu. Dziękujemy Wam, że dotrwaliście do końca. Oczywiście zalajkujcie filmik, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i ja się z Wami żegnam. Cześć!